Raz, co widziałeś słonia?
Widziałem słonia i jego kutasa.
Ważył
I co w tym ku...
Słoń czy jego kutas?
Kutas, gdzie słoń? Po co komu słoń?
pięćdziesiąt procent.
Słoń ważył z cztery i pół tony, to,
Jak dla słonia można odrąbać kutasa i taki sam pożytek, bo słoń niepotrzebny.
to kutas ważył.
Mówi, że słoń ma tutaj kutasa.
To chyba twój słoń.
Gdzie? Pokaż jeszcze raz, bo nie widziałem.
Na czole.
Kutas słonia, kutas
A pokaż jeszcze raz, no gdzie?
Na czole tutaj.
słonia ważył z pięćdziesiąt kilo.
O.
Ale w zwodzie?
Ja pierdolę.
Dokładnie.
W zwodzie?
Dużo.
Tak.
pięćdziesiąt kilo to dużo? Ja ważę pięćdziesiąt kilo.
Nie, to połowa ciebie.
W zwodzie, kurwa.
Jak twoja noga.
Moja noga jak słonia kutas.
Uuu.
Ale człowieku, taki był.
Kajfa nawet byś w usta nie wziął.
Tam w dupę.
A myślałem, że wszystko w usta weźmiesz. Abyś nie wziął tego w usta, kurwa. Przywiązana, kurwa, do mnie.
I był dziki, to najważniejsze.
Dziki kutas czy dziki słoń? A, wszystko chodzi.
Dzikie kutasy węże. węże.
Spojony.
A, przepraszam bardzo. Węże kopulujące też widziałem.
To co?
Dokładnie.
Jak?
Rattlesnake kopulujący widziałem.
Grzechotnik, nie rattlesnake.
Przy... No, grzechotnik. Nie znam polskiej nazwy, znam angielską.
Węże? Ale znasz polską nazwę na kopulujący.
Nie znam!
Angielską. Byś mówił rattlesnake, fucking rattlesnake.
Angielską znam. Nie wiedziałem, dlatego powiedziałem rattlesnake, bo znam angielską. Nie znam polskiej.
A powiedziałeś, kopuluje, kopuluje to po polsku.
Kopulujący, ale nie wiedziałem, że to znaczy po
Co się kurwa stało się?
To nie znasz po angielsku polski.
Snake.
Rattlesnake, fucking rattlesnake.
Rattle to znaczy grzechotnik.
No Teenage Mutant Rattle Turtle. Wojownicze żółwie snake'i.
Ty jesteś kurwa.
Przez pół godziny węże
Wojownicze, <laughs> wojownicze węże ninja. Tak jest.
kopulowały.
Ja mam węża w kieszeni.
Pół godziny, a jak?
Przez pół godziny wiły się,
Jak?
Pokaż kurwa. Bo nie uwierzę.
owijały się wiły się po plaży tego.
Przysłowie takie jest.
Ja mam węża kurde w rozporku.
Przez pół godziny.
No właśnie. Szkoda, że ze skórniak.
Widziałem.
Pół godziny się wiły.
To była kopulacja węży.
Populacja czy kopulacja?
Kopulacja.
Populacja liczyła dwa, dwa razy.
Waha też by kopulował, ale nie ma z kim.
Dwie sztuki polujących węży.
Chyba że z wężem.
Węży uprzęży w sklepach pełnych węży boa. Wystarczy spojrzeć dookoła, tego nie mam w podręcznikach i nie mówią w szkołach, że to miasto, hu, to miasto, ha, jest jak kurwa, kurwa, coś sobie kurwa ma. Leroy, <laughs> Leroy.
Tak na mnie wołają. Ludzie spoza tego miasta.
Pewnie oni prawdę
Wiesz co?
Wzory.
znają, bo ja jestem z Kielc.
Brałeś kiedyś do ręki kobrę.
Myślałem, że węża powie, że brałeś do ręki.
Tylko, tylko swoją.
Patrz, tu jest kobra.
Tylko swoją.
Swoją?
Swoją kobra.
Swoją?
Kobra, kobra, weź do ręki
Swoją kobrę.
<laughs> Kobra.
O, weź kobrę.
Kobretti, Kobretti! Waha ma nazwisko Kobretti.
Ja brałem do ręki kobrę.
Dobra, nie chcę słuchać.
Gdzie te okulary? Gdzie twoje okulary, Kobretti?
Nie ma.
Ty masz Kobretti okulary.
Zo, zo, o!
Aha.
Nie ugryzł.
Ale chuj.
A to chuj.
O skubany, mnie kobra nie ugryzła. Nie wiem, czy nie miała zębów, czy ją po prostu chwyciłem, zanim zdążyłem
Tylko się... Tylko pluła, co nie? Kobra pluła.
To ci dopiero kobra. A grałeś na fujarze?
Słońce świeci, nie widzę, co się dzieje, ale...
Grałeś na fujarze, żeby wziąć z ręki kobrę?
O, wydurnie.
Ja pierdolę, do domu.
Dobre.
Te zwierzenia, tak a to nie w
Dobre.
Przy grillu.
Indiach? Grają na tych fujarach?
Wiesz co ja ci powiem?
W Indiach, w Indiach.
Grają na fujarach i kobra, tak.
Z kobrami to jest tak. dziewięćdziesiąt procent kobr, co mają zaklinacze...
Kober, kober się mówi.
Kobra. Kober.
Ej, co jest?
Kobr. Kober. Co mają
Idzie zwiedzać.
Wymiotować mnie, idź zaprowadź tego.
zaklinacze węży w koszykach.
No. Słyszysz?
Gdzie?
Nie! No, no.
Tam nie ma kanapy już w środku.
To ma wyrwane zęby jadowe.
No gdzie on pójdzie, pożyga? On no, pożyga tu może. Może poszedł się wyżygać. Nie,
Przez dziewięć
Tylko nie do domu.
do tego, no właśnie o to mówię,
miesięcy są...
No to...
zaprowadź go gdzieś.
Ze mną idź.
No to kurwa.
No.
No chodź.
Wyłącz, wyłącz kamerę. Podchodzisz do niego.
Idź sprawdź, czy on nie żyga.
Poczekaj, proszę. Tędy, no idź no. A ty musisz kurwa iść.
Ja zostaję.
Ko...
Zostaję, kurwa.
Chodź. Patrz, co będziesz robił.
Ej, jak wymiotował się, daj, żeby gdzieś wymiotował.
Jak chcesz czekać, to czekaj gdzieś po płot.
A pa, weź, żeby gdzieś wymiotował. Żeby nie tutaj jak coś, bo...
Ej, patrzcie kurwa.
No to rozwiąż mnie, kurwa, nie chodzisz.
Się uwiązała kurwa.
No ale penis z ciebie, ja pier...
Wolniej, nie wolno.
Weź mi rozwiąż, nie chcę z tobą chodzić jakiś pedał, no weź.
Chcecie kajfę?
Panienka z okienka tam.
Panienka.
Trochę woskowa lala, ale...
Daj jakąś miskę, daj jakąś miskę, bo się wyżygam tu.
Będziemy zmywać kurwa.
Ej, Tajfa, gdzie reszta pich jest?
Tutaj. Tu siedzi.
Tu, tu, tu.
O tu. Co ty robisz?
Patrz co on robi.
Kurde.
Się uwiązał do mnie.
Słyszysz? Słyszysz, co ja mówię?
No słyszę no.
No co mówię? No widzisz? No daj mi się wyżygać, bo na, na legę czy gdzieś.
Ej.
Nie, to weźcie go.
No właśnie mówię, no przecież jakiś pojebany kręci, weź to kurwa wyłącz.
Słyszysz? Nie mogę no, się odwiąż ode mnie.
No ja pierdolę, ty c...
Ej.
No słyszysz?
No to weź wyprowadź. Możesz za mnie? Zrobić?
To powiedz chociaż.
No to weź no. Ej, pak. Ej.
Paweł.
Pac-Man.
Idź gdzieś tam. Słyszysz?
Ej.
Pac-Man. Pac, grałeś Pac-Mana? Weź rozwiąż, kurwa, pojebało cię.
No myślałem, że ja tak... Facha, weź. Podejdź do niego.
Idź tam.
To podejdź do niego.
Idź tam.
Ej, pak.
Żygaj normalnie, kurwa, człowiek.
Za ten domek, no weź już, już, zaprowadź.
Nie.
Powiedz no, bo przecież...
Ej, będziesz żygać, pak? Chodź, jak będziesz żygać...
Weź, no znam domek idźcie.
On jest jak waha, on nie żyga.
Człowieku, weź się wyżygaj tam, kurwa.
Nie weź zabierz to no.
Co, sezamki? E, daj jednego. No to całe to nie.
Mogę ci dać Frutisa.
Nie chcę Frutisa. Ej, no słyszysz no już?
Dobra, on śpi tu.
Śpi, kurwa.
Dobra, chodź.
Kurwa, kobra ci przestawi do głowy. Słyszysz?